Czołem, tu Magda z Ogarniando. Tutaj na kanale zawsze krótko, ale treściwie o hiszpańskim, Peru i Kolumbii. Dzisiaj pierwszy filmik, dlatego niejako w ramach wyjaśnienia, dlaczego w ogóle zabieram głos w kwestii hiszpańskiego, poruszę temat moich studiów filologii hiszpańskiej na UAM-ie w Poznaniu. Opowiem Wam, jakie są moje osobiste plusy i minusy tego kierunku, zarówno na licencjacie, jak i na magisterce. Twoje oczywiście mogą być inne. Pamiętaj, że wszystko zależy od indywidualnego nastawienia, oczekiwań i zaangażowania. Ale bez zbędnego przedłużania przejdę do plusów, których jest zdecydowana większość w moim zestawieniu. Muszę w ogóle zacząć od tego, że w mojej opinii każde studia filologiczne są naprawdę świetnym wyborem. Otwierają oczy na inny sposób myślenia i wyrażania się, są jak drzwi do innej kultury, którą można poznać od podszewki. Ale co do konkretnych zalet, to znaczącym plusem, tak już na dobry początek, są przedmioty potrzebne na maturze. Otóż UAM wymaga właściwie tylko język polski i język obcy rozszerzony. I w zależności od tego, czy jest to hiszpański, czy inny język nowożytny oraz czy język polski jest podstawowy, czy rozszerzony, nasza ocena z matury zostaje przemnożona przez większą lub mniejszą wagę. Informatory na pewno wspominają też potencjalnym kandydatom, że będzie Was jedynie 50 osób na licencjacie i 25 na magisterce, o ile oczywiście jakaś część jeszcze dodatkowo po drodze się nie wykruszy. Jest to kameralny kierunek i pozwala to na dość indywidualne podejście do każdego studenta. Generalnie znamy się tam raczej z imienia i nazwiska. Wspomnę też, że nasz wydział znajduje się w samym centrum miasta, blisko centrum handlowego i Starego Miasta, dzięki czemu łatwo jest przyjemnie spędzić czas między okienkami lub dojechać wygodnie w inne miejsce. Nie trzeba dojeżdżać na odległe kampusy, a wszystkie zajęcia, no może poza WF-em, odbywają się w tym jednym budynku. Jak już się na studia dostaniemy, od razu będzie można zaobserwować kolejną zaletę kierunku. I są to trzy grupy zaawansowania na zajęciach z praktycznej nauki języka hiszpańskiego. Osoby zaczynające bez znajomości języka w grupie podstawowej przy prawie dwukrotnie większej ilości godzin w porównaniu z grupą zaawansowaną będą w stanie ją nadgonić w przeciągu około roku.
Na drugim i trzecim roku oraz na magisterce już ten podział zanika. Dobrze. A teraz przydadzą się pamiętne słowa jednego z moich wykładowców, który powtarzał co i rusz, że studia filologiczne to nie kurs językowy w Empiku. Co za tym idzie? Co to znaczy? Prosta rzecz. Poza typową nauką słówek i gramatyki są też zajęcia kulturowe, jak literatura, historia, kultura, ale też zaawansowane językoznawstwo, jakieś porównywanie hiszpańskiego z polskim, historia języka hiszpańskiego albo rozbiór zdań. Dla mnie to jest plusem, bo dodaje tej nauce języka głębi i takiego tła kulturowego i naukowego. Kolejnym plusem jest drugi język w gratisie. I sprawa ma się następująco. Jeśli wybierasz specjalizację dydaktyczną, obowiązkowym jest wtedy francuski i docelowo dochodzi się do poziomu B2. W przypadku braku specjalizacji do wyboru jest portugalski, kataloński i baskijski. Ten zaawansowany francuski ma też swoje uzasadnienie, bo kończąc studia dostajemy uprawnienia do nauczania nie tylko hiszpańskiego na wszystkich poziomach, ale również do francuskiego w przedszkolach. Nie mogę nie wspomnieć, że zajęcia kierunkowe, czyli te ściśle związane ze światem hiszpańskojęzycznym, są prowadzone po hiszpańsku, ale od drugiego semestru, tak? Bo niektórzy zaczynają przecież od zera i nic by nie zrozumieli. Podobnie rzecz ma się z pracą licencjacką i magisterską. Muszą być napisane po hiszpańsku. I teraz, dlaczego to plus? Ja myślę, że dlatego, bo nadal ćwiczysz się w tym języku. To zapewnia takie całkowite zanurzenie w nim. Może kogoś z Was zainteresuje, kto nas uczy. Dlatego wspomnę, że w przeciągu 5 lat studiów uczyło nas około 10 nativos, głównie oczywiście z Hiszpanii, ale byli tacy również z Kolumbii, Peru, Kostaryki. Do tego z francuskiego, kilku Francuzów i Belg. Także myślę, że to niezły wynik. Teraz, gdy ja zaczynałam filologię, jedną z najważniejszych rzeczy była dla mnie kwestia akcentu. Byłam oczarowana wtedy tym akcentem kolumbijskim i takim chciałam mówić też. Dlatego pierwszy semestr <laughs> był ciężki, bo zajęcia z fonetyki wymagają wymowy typowo europejskiej. Ale już poza tymi zajęciami jest zupełna dowolność, jeśli chodzi o akcent. Ten punkt pozwala mi też przejść do minusów z kolei filologii hiszpańskiej, bo owszem, mówić można było jak się chciało, ale nikt też nie uczył mówić inaczej niż w Hiszpanii. Dlatego jeśli chcesz brzmieć po meksykańsku czy argentyńsku, to musisz to robić na własną rękę, czy to z pomocą znajomych, czy internetu.
Tak to już niestety jest. W minusach jest też zdecydowanie kwestia specjalizacji dydaktycznej. Przede wszystkim jest to jedyna specjalizacja do wyboru. Po drugie, wiąże się z nauką francuskiego, którego niestety nikt nie pomyślał zaproponować studentom po tej specjalizacji już na magisterce. Zamiast tego musieliśmy wskoczyć ni stąd, ni zowąd na angielski C1. Milutko. Dobrze, będę kończyć, a zakończę kwestią listy podpisów. Tak jak przed studiami ciągle słyszałam, że wykłady nie są obowiązkowe, nie trzeba chodzić. Tak na filologii hiszpańskiej doświadczyłam czegoś innego jednak. Zawsze trzeba było się podpisać, obecność raczej się liczyła. Aha, no i na koniec myślę, że też fajna kwestia, bo Poznań nie jest jedynym miejscem, gdzie taką filologię można studiować. Poza Poznaniem kierunek ten oferuje Wrocław i Kraków. Jeśli nie filologia, to podobnym kierunkiem, jednak bardziej skupionym na kulturze niż na języku, jest iberystyka i ona dostępna jest z kolei w Warszawie i w Lublinie. Także jeśli tam Wam jest bliżej, zachęcam. A żeby nie było tak sztywno, merytorycznie, to na koniec chcę jeszcze dodać ciekawostkę. Skoro będzie tu na kanale przede wszystkim latynosko, to warto wiedzieć, że kierunek zwany w Hiszpanii bardzo podobnie jak po polsku Filología Española albo Filología Hispánica może okazać się niezrozumiały w Ameryce Łacińskiej. Mnie na przykład zapytano kiedyś, czy to coś związanego z filozofią może? Musiałam prostować, no że nie, nie. Widocznie jest to mocno akademickie, jakieś takie górnolotne określenie. Dlatego, żeby uniknąć nieporozumień, warto od razu powiedzieć, że studiujemy lenguas. A ci bardziej precyzyjni mogą dodać, że to są lenguas con especialización en español. Tym oto optymistycznym akcentem żegnam się, bo na dziś to tyle i życzę Ci samych dobrych wyborów. Ciaosito!